Branża magazynowania energii rośnie. Widać to też na tych targach, gdzie jesteśmy gościnnie w Ptak Warsaw Expo podczas targów Solar Energy Expo. Ten rok będzie i przyszły aż do 2040 decydujący dla tej branży. Powstanie prawie 24 gigawaty w mocy zainstalowanej w magazynach energii. To jest naprawdę bardzo dużo projektów, które trzeba będzie w Polsce zrealizować, zarówno pod kątem technologicznym, jak i budowlanym. Wiele mamy jeszcze rzeczy do uregulowania, między innymi takich, które mają wyjaśnić, jak mamy zarabiać na już wybudowanych magazynach energii, jakie przepisy w zakresie cyberbezpieczeństwa, bezpieczeństwa PPOŻ, prawa budowlanego, podatków czekają inwestorów, którzy będą operować tymi instalacjami.
Cieszymy się, że spotykamy się z Państwem jak co roku na targach w Warszawie. To świetnie, że również w tym roku możemy prezentować rozwiązania KSTAR na stoisku Stowarzyszenia PIME. 2026 to na pewno będzie rok magazynowania energii, przede wszystkim w sektorze przedsiębiorstw. Możliwość skarowania, możliwość zarabiania, bezpieczeństwo to są cechy, które dostarczy większość magazynów energii, które mają renomę na całym świecie. Na pewno będzie to przede wszystkim KSTAR.
Mimo tego, że wywodzimy się głównie z rozwoju projektów wiatrowych i fotowoltaicznych, rozwój magazynów energii jest nie mniej istotnym elementem, powiedziałbym koniecznym, jeżeli chodzi o rozwój biznesu w OZE. W najbliższym czasie mamy nadzieję ogłosić rozpoczęcie budowy pierwszego magazynu energii w Polsce. Kolejne dwa projekty z zabezpieczonym rynkiem mocy będziemy realizować w następnych latach. Cały czas patrzymy na rynek i szukamy nowych projektów magazynowych, które będą standalone bądź dodatkiem do projektów fotowoltaicznych, żeby wypełnić tą lukę generacyjną, która chociażby pojawiła się w wietrze. Zdecydowanie magazyny energii są elementem pomagającym zwiększeniu absorpcji źródeł OZE w krajowym systemie elektroenergetycznym. Wskazuje chociażby na to najnowsza strategia ogłoszona przez krajowego operatora sieci przesyłowej PSE, ale widzimy też jakby atrakcyjność tego modelu hybrydowego z ujęciem magazynów energii dla potencjalnych odbiorców energii, którzy są zainteresowani zawarciem długoterminowych umów PPA.
Bardzo się cieszę, że wzięliście Państwo udział w naszej konferencji PIME Storage Energy Summit. To już była czwarta edycja. Zapraszamy w przyszłym roku, też będziemy z Wami. Na pewno zapraszam na wielką jubileuszową konferencję w listopadzie z okazji dziesięciolecia Polskiej Izby Magazynowania Energii i Elektromobilności PIME. Zapraszam Państwa do współpracy z naszą organizacją, z PIME, firmy do członkostwa. To dysponujemy największą w Polsce bazą inwestycji, inwestorów, całymi informacjami o regulacjach, czyli wszystko to, co zarówno inwestorom, jak i operatorom magazynów energii jest potrzebne przy realizacji ich procesów inwestycyjnych, czy też przy zarządzaniu tymi inwestycjami. Doradzimy, jakie technologie wybrać, doradzimy, jak na tych technologiach zarabiać. To wszystko w Polskiej Izbie Magazynowania Energii i Elektromobilności PIME. Zapraszamy, dołączcie do nas.